Jezus wyznaczył jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posyłam was, jak owce między wilki. Dziś obchodzimy święto świętego Łukasza, ewangelisty, patron lekarzy, sam był lekarzem i służby zdrowia. Możemy dziś podziękować lekarzom, mają teraz dużo pracy i pomodlić się za nich. Życzymy im Bożego błogosławieństwa w ich służbie. W tym, tej dzisiejszej Ewangelii jakoś tak szczególnie zwróciłem uwagę na sam początek, że Jezus wyznacza wielu uczniów, siedemdziesięciu dwóch, wysyła ich przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam zamierza przyjść. Jezus ma plan. Jezus ma konkretne miejsca, dokąd planuje pójść. Wysyła przed sobą uczniów, żeby oni przygotowali mu miejsce. I tych uczniów jest mało, żniwo wielkie, ale robotników mało. On chce jeszcze więcej uczniów wysłać, żeby przed nim przygotowywali miejsce. On ma konkretny plan, on jest zorganizowany, on wie, czego chce, on do czegoś dąży, on ma cele, on ma jakieś marzenia. Czasem w, w duchowości my skupiamy się na, na historii, w religii, w wierze. My często wspominamy, obchodzimy jakieś rocznice, wspominamy, jak to kiedyś było, jak to dawniej było. Jezus ma plan na przyszłość. Jezus myśli o przyszłości, przyszłości Kościoła, ewangelizacji, przyszłości tego, jak dotrzeć do jak największej liczby ludzi. Może warto się nad tym zastanowić, jakie my mamy plany na dziś, na ten tydzień, plan roz-, rozwoju swojego życia duchowego. Może coś muszę przeczytać, może gdzieś czegoś posłuchać, może przyłączyć się do jakiejś wspólnoty. Plan przekazania wiary rodzice dzieciom. Jak planujecie wychować swoje dzieci w wierze i jak dotrzeć do jeszcze nowych ludzi, którzy jeszcze nie znają Pana Boga. Jakoś to planować, jakoś to organizować, myśleć o przyszłości, a nie tylko przeszłości. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.